Dzień dobry. Od kilkudziesięciu godzin polska opinia publiczna jest wstrząśnięta słowami Emmanuela Macrona o sytuacji bezpieczeństwa w Europie Środkowo-Wschodniej. Jego propozycja dla naszego regionu to rozbrojenie. Naprawdę w czasach, kiedy Francja dogadywała się z Putinem przez wiele lat, stworzyła niebezpieczeństwo dla Europy Środkowo-Wschodniej, propozycją jest to, żebyśmy w przyszłości, gdyby Putin chciał pójść dalej ze swoimi wojskami, się rozbroili i ułatwili mu zadanie. To jest naprawdę niebezpieczne stanowisko prezydenta Francji, ale warto powiązać to stanowisko z jego stanowiskiem sprzed miesiąca, kiedy mówił, że to Unia Europejska powinna negocjować z Rosją, że nie powinniśmy być w bliskim sojuszu de facto ze Stanami Zjednoczonymi, jeśli chodzi o aspekty bezpieczeństwa. I on to powtórzył, że to Francuzi mają negocjować z Rosjanami de facto razem z Niemcami warunki bezpieczeństwa w naszym regionie. To jest wizja federalnej Europy, o której zresztą Emmanuel Macron i kanclerz Niemiec Olaf Scholz mówili wielokrotnie. Ale w Polsce przecież Emmanuel Macron ma swoich sojuszników, bo przecież w Parlamencie Europejskim partia Szymona Hołowni, przedstawicielka tej partii Róża Thun, znajduje się w grupie Renew, która jest grupą, której liderem jest właśnie Emmanuel Macron. Czy zatem Szymon Hołownia będzie dążył razem z Emmanuelem Macronem do rozbrojenia Polski? To jest bardzo ważne pytanie, na które Szymon Hołownia musi odpowiedzieć. Musi odpowiedzieć Róża Thun, Polska 2050 i oczekujemy, że w sposób stanowczy pan Szymon Hołownia, skoro sobie robił zdjęcia z panem Emmanuelem Macronem, oficjalnie skrytykuje tego rodzaju politykę i będzie wpływał na swojego kolegę politycznego, żeby sprawami bezpieczeństwa Europy Środkowo-Wschodniej już się nie zajmował, bo jakie konsekwencje tej polityki wobec Rosji, Francji i Niemiec są, wszyscy niestety doskonale widzimy.
Paryż w Warszawie, Paryż w Warszawie, tak krzyczał również Donald Tusk po zwycięstwie Emmanuela Macron. Emmanuela Macron, który dzisiaj proponuje rozbrojenie Polski, proponuje, aby Polska de facto nie inwestowała w silną armię, tak jak czyni to dzisiaj rząd Rzeczypospolitej Polskiej. To jest bardzo niebezpieczna strategia prorosyjskiego Emmanuela Macron. Jego związki z Polską 2050, Szymoną Hołownią są oczywiste. Oczekujemy odcięcia się Szymona Hołowni od tych planów. W Polsce powinien panować jednomyślny konsensus co do uzbrojenia polskiej armii, co do nakładów na następne lata w budowaniu silnej armii, która nas obroni przed ewentualnym zagrożeniem z Moskwy. Wszystkiego tego typu Skojarzenia, że będziemy rozbrajani, należy natychmiast przecinać i oczekujemy od Szymona Hołowni jasnego stanowiska. Ale tym, szanowni państwo, też powinna zająć się Komisja do spraw rosyjskich wpływów, właśnie szczególnie w okresie 2007-2015, kiedy polska armia była po prostu demobilizowana, kiedy była redukowana przez prorosyjski rząd PO-PSL. Przed chwilą wysłuchaliśmy stanowiska pana prezydenta, który czyni wszystko, aby Komisja do spraw wpływów rosyjskich jak najszybciej ruszyła i podzielamy takie oczekiwanie, dlatego że środowisko Zbigniewa Ziobry, nasza partia była pierwszą partią, która postawiła twardo postulat w postaci powołania komisji. Chcieliśmy komisji śledczej do spraw rosyjskich wpływów. I rzeczywiście dzisiejsze sprawdzam dotyczące komisji w sprawie deputinizacji dla opozycji jest sprawdzam konkretnym. Ufamy, że komisja ruszy jak najszybciej. O kwestiach prawnych opowie sam pan minister Sebastian Kaleta, który jest jednym z architektów razem z Patrykiem Jakim i ministrem Ziobro znakomicie funkcjonującej Komisji do spraw reprywatyzacji.
Więc, szanowni państwo, pan minister Kowalski wspomniał o rządzie PO-PSL, a z kim dzisiaj Szymon Hołownia idzie trzecią drogą? Właśnie z PSL-em. Czy zatem ta trzecia droga PSL-u i Hołowni to jest rozbrojenie Polski? Bo już PSL ma w tym swoje rządowe udziały. Widzieliśmy, że armia była w gorszym niż chcieliśmy stanie i taką propozycję właśnie składa Emmanuel Macron, sojusznik Szymona Hołowni i pośrednio również Władysława Kosiniaka-Kamysza. A w związku z tym, że będzie działała w Polsce komisja poświęcona wpływom rosyjskim, warto jest, żeby właśnie tym aspektem również się zajęła. I dzisiaj pan prezydent, proponując zmiany w ustawie o komisji, de facto nie tyle co powiedział sprawdzam, co zaszachował opozycję, bo wszystkie te zarzuty, które opozycja formułowała wobec ustawy, prezydent zadeklarował, że jest zwolennikiem, a żeby te wątpliwości opozycji usunąć. Zatem rozumiem, że opozycja po prostu za chwilę tutaj przyjdzie, powie, że obiema rękoma poprą tę ustawę, czekają na jej głosowanie, bo jeśli nie, to oznaczałoby, że nie boją się komisji jej uprawnień tej ustawy, tylko kłamią od kilku dni opinię publiczną, okłamują opinię publiczną, ponieważ boją się zestawienia informacji o tym, jak prorosyjskie były rządy Platformy Obywatelskiej i PSL.
A jaka jest szansa na to, że ta nowelizacja zaproponowana dzisiaj przez prezydenta wejdzie w życie jeszcze w tej kadencji? Bo przecież poprzednia ustawa już podpisana przez prezydenta, ona była procedowana prawie pół roku w Sejmie.
No, wszystko zależy od sił politycznych. My będziemy analizowali te propozycje pana prezydenta, ale logikę tych zmian rozumiemy. Pan prezydent chce po prostu odebrać Ten kłamliwy, manipulacyjny oręż opozycji. Zatem skoro opozycja tego chciała, prezydent im to proponuje, to rozumiem, gdyby w Sejmie znalazła się większość, a będziemy o tym rozmawiać w najbliższych dniach, o tych propozycjach pana prezydenta, jeśli chodzi o konkretne głosowanie, to przecież no, nie ma przeszkód, żeby już w przyszłym miesiącu de facto do końca tego miesiąca, żeby te propozycje były przyjęte przez parlament, bo o ile się nie mylę, jeszcze w czerwcu się jako parlament spotykamy, więc to jest tylko wola w tym momencie tak naprawdę chyba opozycji, ale oczywiście też najpierw musi zająć stanowisko Sejmu.
Ale jest większość do tego, żeby uchwalić tę ustawę, więc tak naprawdę nie trzeba się
Szanowni Państwo,
Tak, panie redaktorze, ale tak jak powiedziałem, będziemy analizować szczegółowo projekt, ale widać z intencji pana prezydenta, że to jest jego, można powiedzieć, wyciągnięta ręka w kierunku opozycji i opozycja ma większość, a opozycja ma większość w Senacie, więc gdyby Sejm przyjął tę ustawę, nie deklarując, jak będziemy głosować, to wówczas, gdyby Sejm przyjął tę ustawę, Senat może chociażby następnego dnia uznać, że przyjmuje tę ustawę i już trafi ona do podpisu pana prezydenta i będzie to działało.
oglądać na opozycję. Ale opozycja będzie potrzebować waszej pomocy. A czy ta ustawa powinna wejść w życie, zanim de facto ta komisja zacznie działać?
Szanowni Państwo, ja mogę powiedzieć w taki sposób, pamiętam rok 2010-2009, miałem wielki zaszczyt pracować de facto na tym samym piętrze, co pracował ówczesny sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta RP Lecha Kaczyńskiego, pan minister Andrzej Duda, obok pana premiera Jana Olszewskiego i profesora Andrzeja Zybertowicza. Pracowaliśmy na jednym piętrze, obok siebie, między innymi monitorując fatalnie prowadzone przez administrację Donalda Tuska i Waldemara Pawlaka polsko-rosyjskie negocjacje w latach 2009 i 2010. Intencja pana prezydenta Andrzeja Dudy jest oczywista. Pan Andrzej Duda, pan prezydent chce, żeby komisja, która zbada również umowę gazową, o tym dzisiaj mówił, przed tą komisją powinien stanąć na przykład Waldemar Pawlak, który nagle wyszedł z szafy i tak się uaktywnił, i wyjaśnić te wszystkie aspekty podpisanej fatalnej umowy w 2010 roku przez gabinet PO-PSL, umowy, która była poprzedzona umorzeniem 1 miliarda złotych Gazpromowi, umowy, która redukowała prawie do zera zysk Polski z tytułu przesyłu przez terytorium Polski 27-28 miliardów metrów sześciennych gazu do Niemiec, umowy, która oddawała de facto Gazpromowi we władanie, pod kontrolę spółkę Europolgaz, a więc spółkę, która była, jest do tej pory właścicielem 660-kilometrowego gazociągu jamalskiego i w końcu umowy, która zwiększała uzależnienie do roku 2022 o 2 miliardy metrów sześciennych gazu z Rosji kosztem terminalu LNG. Pan prezydent jasno postawił swoją intencję. Ja mogę powiedzieć w swoim imieniu.
Osobiście bardzo chcę jak najszybciej stanąć przed tą komisją jako świadek, po to, żeby również opowiedzieć o tym, co działo się w latach 2009-2010. Opowiedzieć chociażby o wiceministrze Skarbu Państwa, panu Mikołaju Budzanowskim, który był z ramienia Platformy Obywatelskiej architektem tej fatalnej umowy gazowej. I ufam, że ta komisja po prostu ruszy jak najszybciej, tak aby te wszystkie wpływy rosyjskie, które jeszcze do dnia dzisiejszego nie zostały odkryte, ujawnione, Polacy na własne oczy zobaczyli.
Panie Komisja ruszy przed czy po nowelizacji?
Ta ustawa będzie.
Panie redaktorze, z perspektywy formalnej Sejm może wybrać członków komisji na najbliższym posiedzeniu, w zależności od tego, czy to rozwiązanie, które pan prezydent proponuje, jeśli chodzi o status członków, będzie przyjęte, to najpierw należałoby ten punkt rozpatrzeć, ale nawet gdyby członkowie komisji byli wybrani w tym trybie, który ustawa dzisiaj przewiduje, te główne elementy związane z tą ustawą, czyli te środki zaradcze w formie decyzji administracyjnej, procedura administracyjna i rygory związane z prowadzeniem tej procedury powodują, że niemożliwym jest, żeby komisja w ciągu kilkunastu dni wydała władcze rozstrzygnięcia wobec konkretnych osób, więc zatem gdyby na przykład ta ustawa pana prezydenta, nowelizacja weszła w życie w połowie lipca, komisja nie zdążyłaby przeprowadzić postępowań administracyjnych na starych przepisach, a na pewno też gdyby zaczęła pracę wcześniej, przepisy przejściowe nowelizacji ustawy pana prezydenta mogły przewidywać, że na przykład rozstrzygnięcia komisji wydane przed wejściem w życie tej nowelizacji będą rozpatrywane w trybie, który przewiduje ustawa nowelizująca, więc tutaj żadnych, można powiedzieć, problemów czasowych, by komisja wcześniej zaczęła pracę, nie ma.
Bo potem ewentualnie trzeba by ich zmienić.
A cała suwerenna Polska będzie za tą nowelizacją prezydenta? Będzie większość po stronie Zjednoczonej Prawicy?
Panie redaktor, słuchaliśmy z uwagą propozycji pana prezydenta, będziemy o tym rozmawiać. Nam zależy, żeby komisja pracowała, by pan minister Kowalski przecież prezentował naszą propozycję komisji śledczej, bo my chcieliśmy, żeby te fakty były wyjaśniane, pokazywane jak najszybciej, ponieważ ja chcę przypomnieć państwu, kto uruchomił w sposób kłamliwy, w sposób wręcz haniebny debatę o tym, o wpływach prorosyjskich w Polsce, jeśli chodzi o komisję. Donald Tusk, najbardziej prorosyjski premier w Polsce po 1989 roku, po decyzjach, taką opinię można mu wystawić, on miał czelność powiedzieć, że w Polsce Rosjanie mają w aktualnym rządzie jakieś wpływy. Taka była jego hipoteza polityczna jesienią zeszłego roku i dlatego też mówimy, dobrze, to zobaczmy, kto podejmował prorosyjskie decyzje, a kto przed Rosjanami ostrzegał, bo właśnie rząd Donalda Tuska od pierwszego dnia Prawo i Sprawiedliwość Zjednoczoną Prawicę oskarżał o rusofobię, a oni mówili, że z Rosją trzeba się dogadywać taka, jaka ona jest. Pisali notatki, przygotowywali programy polityczne, by Rosja była bliskim partnerem Polski. I Polacy przed wyborami powinni przynajmniej zapoznać się z tymi informacjami, ponieważ to jest bardzo ważny element naszej przyszłości. Czy chcemy prorosyjskiego rządu, czy antyrosyjskiego rządu. A Donald Tusk raczej przebiera się w inne stroje niż nosił, kiedy był premierem.
A panów koledzy i koleżanki z Prawa i Sprawiedliwości poprą tę ustawę?
Szanowni Państwo, jesteśmy dosłownie kilkanaście minut po oświadczeniu pana prezydenta. Poznamy projekt ustawy Na pewno podejmiemy taką decyzję, która jest zgodna z interesem Rzeczpospolitej. Zgodne z interesem Rzeczpospolitej jest badanie wpływów rosyjskich. Powiem tylko tyle. W mojej ocenie dzisiejszy ruch pana prezydenta w stosunku do opozycji, w stosunku do prorosyjskich polityków PO, PSL jest szachmatem. Szachmatem, dlatego że dzisiaj, jeżeli ktokolwiek zaatakuje pana prezydenta, zaatakuje pomysł realizacji koncepcji powołania Komisji do spraw zbadania wpływów rosyjskich, jest bezwzględnym przeciwnikiem deputinizacji. A my, jako suwerenna Polska, jesteśmy zwolennikami deputinizacji i odkrycia wszystkich wpływów rosyjskich. Zresztą badania opinii publicznej to potwierdzają. Polacy nie chcą wpływów rosyjskich. I dzisiaj Donald Tusk, który staje de facto już dzisiaj na czele takiego stronnictwa prorosyjskiego, który mówi o deputinizacji, tak jak ponad 30 lat temu, 4 czerwca 1992 roku protestował przeciwko dekomunizacji. Szanowni Państwo, nihil novi. Szachmat pana prezydenta wobec Donalda Tuska. My jako suwerenna Polska popieramy bezwzględnie deputinizację i chcemy, żeby komisja ruszyła jak najszybciej. O kwestiach dotyczących ustawy będzie się wypowiadał pan minister Zbigniew Ziobro i pan minister Sebastian Kaleta.
A nie jest to też ukłon w stronę Amerykanów, którzy tak żywiołowo krytykowali tę ustawę?
Panie redaktorze, inicjatywa pana prezydenta jest ukłonem albo szachmatem, w zależności jak sobie zinterpretujemy, ponieważ fałszywie, przez opozycję zresztą, ona fałszywie informowała opinię międzynarodową, instytucje międzynarodowe, naszych partnerów o treści tej ustawy i pan prezydent zdecydował, jak mniemam, bo jest to ruch niezwykle interesujący z perspektywy szczególnie opozycji, że skoro opozycji niektóre przepisy tej ustawy się nie podobają i oskarżają wręcz, przecież to hasła o końcu demokracji w Polsce, o końcu rządów prawa, te rządy prawa to się w Polsce kończą co miesiąc tak naprawdę według opozycji, pokazać, że tak naprawdę możemy, prezydent mówi, ta komisja może pracować bez tych przepisów. No i co wtedy zrobi opozycja? No skoro nie podoba im się jakieś rozwiązanie z tej ustawy, prezydent mówi, to skreślmy to. No to jeśli oni dalej będą protestować, to znaczy, że oni po prostu boją się prawdy, boją się pokazania, jak prorosyjskim rządem byli. No i oczywiście będą zapewne znowu próbować okłamywać naszych sojuszników i instytucje międzynarodowe. Taki bardzo zły gen donosicielstwa. Niestety, no doskonale wszyscy obserwujemy sytuację z sędzią Marciniakiem dzisiaj. To jest kolejny przykład, że naprawdę mamy w Polsce grono ludzi, którzy tylko dla swoich partykularnych interesów skarżą na Polskę, na Polaków, próbując odbierać im również osobiste sukcesy, jak w przypadku sędziego Marciniaka.
Ale pan myśli, że nasi partnerzy zagraniczni tak łatwo się dają oszukać, że są tacy mało, no jakby lotni, że nie są w stanie sami przeanalizować sytuacji? No bo takie trochę obraźliwe wobec nich, nie?
Panie redaktorze, my jesteśmy członkami suwerennej Polski. Jak sama nazwa mówi, jesteśmy przywiązani
Ja pytam o zagranicznych partnerów.
do idei suwerennego państwa. W Polsce podejmujemy decyzje i tak jak nasi ambasadorowie i nasi politycy nie komentują decyzji w innych państwach. Tak samo rekomendujemy innym partnerom pewnego rodzaju wstrzemięźliwość. Co do Komisji Europejskiej, nasze zdanie,
Ale przecież my bez przerwy komentujemy to, co się dzieje za granicą, na przykład w Niemczech, prawda?
co do Komisji Europejskiej sprawa jest oczywista.
Więc nie rozumiem.
Co do Komisji Europejskiej sprawa jest oczywista. Na czele Komisji Europejskiej stoi prorosyjska Ursula von der Leyen, która u boku Angeli Merkel realizowała prorosyjską politykę w latach 2013-2019, a już jako szefowa Komisji Europejskiej wspierała Nord Stream 2.
W ogóle to nie na pytanie pan odpowiada.
Chcemy deputinizacji i ufam, że również TVN chce deputinizacji.
A proszę powiedzieć, bo ja tak...
To panie redaktorze, bo wy w TVN lubicie pana ambasadora Brzezińskiego zapraszać, to zapytajcie może jego o zdanie, bo wy jakby tutaj prezentujecie jego punkt widzenia.
Ja, wie pan co, ale wie pan co, ale ja myślę, że to nie o TVN jest ta rozmowa. Proszę pana, ale ja mam takie wrażenie, że państwo tymi propozycjami prezydenta jesteście jakoś rozczarowani, czy zaskoczeni, czy jakie są w was emocje? Może tak i właśnie.
Skoro będą Państwo analizować.
Panie redaktorze, my jesteśmy politykami i emocje pozostawiamy na boku, kiedy tylko możemy w takich sprawach, ale więc przemyślenia, refleksje są takie, że pan prezydent chce, żeby ta komisja rozpoczęła pracę, bo chodzi o to, czym ma się zająć, a nie jakieś fałszywe oskarżenia wobec tej ustawy.
No nie, no to może w takim razie przemyślenia, o.
I co do treści propozycji pana prezydenta będziemy się zastanawiać, ale zależy
Czyli jednak zaskoczeni.
nam na tym, żeby komisja rozpoczęła jak najszybciej pracę.
A czy to jest tak, że prezydent robi ukłon w stronę Amerykanów, w stronę opozycji, czy też nie doczytał tej
Czy w stronę demokracji?
Szanowni Państwo, szanowni Państwo, szanowni Państwo.
Może pan prezydent robił ukłon w stronę demokracji?
Wszyscy słyszeliśmy pana prezydenta. Intencją pana prezydenta było między innymi to, żeby takie osoby jak były wicepremier Waldemar Pawlak stanęli jak najszybciej przed komisją i wyjaśnili kwestię umowy gazowej. Nasza intencja, intencja suwerennej Polski i Prawa i Sprawiedliwości jest dokładnie taka sama.
Właśnie, ale o to chodzi, że pan już ich skazuje w zasadzie.
Chcemy deputinizacji, chcemy odkrycia wpływów rosyjskich. Niech się wytłumaczą, oni się boją. Ja wczoraj zaproponowałem Waldemarowi Pawlakowi w każdej chwili debatę na temat umowy
Ale kto się boi? Prezydent się boi, że zgłasza nowelizację?
Waldemar Pawlak się boi.
gazowej. Waldemar Pawlak się boi oczywiście debaty, Donald Tusk się boi.
Donald Tusk się boi. Radosław Sikorski się boi.
Myśli pan?
Oni się boją.
Oni wyglądają na przestraszonych, tak wydaje mi się.
Ale Donald Tusk się ostatnio pojawił na sali.
Ich nerwowe reakcje raczej wskazują coś odwrotnego.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękujemy. Ufamy, że jak najszybciej komisja ruszy.
A jeszcze jedno pytanie o Trybunał Konstytucyjny. Panowie, jeszcze pytanie o Trybunał Konstytucyjny, no bo dzisiaj o 12 ma się, ale mogę dokończyć pytanie, ma się zebrać intergrupy.
Dziękujemy, śpieszymy się na kolejne spotkanie. Ale no, pytaliśmy na pytanie.
Ale